Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Niemcy stają się prawdziwą krainą nierobów. Ostatnimi czasy opinię publiczną w Niemczech wstrząsnął reportaż jednego z dziennikarzy ukazujący trzyosobową rodzinę z Afganistanu mieszkającą od 2 lat w Niemczech, oczywiście na koszt podatnika. No i do tego momentu można by powiedzieć, że to przecież nic nadzwyczajnego. Jednakże sam reportaż pokazuje coś, czego Niemcy chyba nie do końca byli świadomi. Współpracujący z niemieckimi żołnierzami Afgańczyk w Afganistanie był tłumaczem języka afgańskiego na niemiecki, co już świadczyłoby o tym, że ten język zna co najmniej bardzo dobrze. Jednakże po przybyciu do Niemiec od 2 lat pobiera i uczęszcza podobno na podstawowe kursy języka niemieckiego, nie pracując tym samym. Zapytany przez dziennikarzy, dlaczego nie pracuje, odpowiedział, że właściwie to nie wie jeszcze, co chciałby robić, może studiować, a tak naprawdę najbardziej pasowałaby mu praca rządowa, najlepiej w dyplomacji. Zapytana kobieta, dlaczego do tej pory nie pracuje, odpowiedziała, że przecież w Afganistanie też nie pracowała, więc dlaczego ma pracować w Niemczech? Ta rodzina mieszka w mieszkaniu o powierzchni ponad 120 m2 i normalnie wynajęcie takiego mieszkania to koszt przekraczający 1200 euro miesięcznie. Oni mają go za darmo. Do tego jeszcze otrzymują uposażenie w wysokości prawie 2000 euro netto miesięcznie, co kosztowało niemieckiego podatnika do tej pory już ponad 80 tysięcy euro. Dodatkowo oliwy do ognia dolewają informacje o tak zwanych pseudouchodźcach z Ukrainy, których do Niemiec przybyło już ponad 1,5 miliona. Dlaczego pseudo? Ano dlatego, że okazuje się, że ponad 90% z nich to są osoby, które przyjechały z terenów, na których nie są i nigdy nie były prowadzone działania wojenne, a większość z nich starała się o zezwolenie na pracę i pobyt w Niemczech długo, długo przed wybuchem wojny na Ukrainie. Teraz, przyjeżdżając tutaj zupełnie oficjalnie, dostają od razu mieszkania oraz uposażenia w wysokości od 3 do 3,5 tysiąca euro miesięcznie, przez co nie muszą robić tego, po co chcieli przyjechać tutaj wcześniej, czyli pracować. A z informacji, jakie są przekazywane, wygląda na to, że pracy nie podjęło nawet 1% przybyłych z 1,5 miliona Ukraińców.
Wisieńką na torcie zniechęcenia Niemców stała się informacja dotycząca byłej kanclerz Angeli Merkel, która, jak wiemy, od jakiegoś czasu jest już na emeryturze i pobiera uposażenie w wysokości kilkunastu tysięcy euro. Nie przeszkadza to jej jednak korzystać nadal z pieniędzy podatników, gdyż przez ostatnie 2 lata obciążyła konto swojej partii na ponad 28 tysięcy euro tylko i wyłącznie na fryzjera. Wszystko to doprowadziło do tego, iż pracujący za najniższą lub prawie najniższą pensję w Niemczech zaczynają się zwalniać i to masowo. Od początku tego roku do tej chwili zwolniło się już ponad 3 miliony Niemców, a najprawdopodobniej wszystkie te dane są zaniżane lub nie są w pełni jawne, gdyż urzędy nie chcą zachęcać pozostałych pracujących za najniższą kwotę w Niemczech Niemców, których jest tutaj prawie 20 milionów. Tak jak widzicie, Niemcy przestają chcieć pracować. Nic dziwnego, skoro siedząc na bezrobotnym, czy siedząc w domu, uzyskując tak zwany zasiłek obywatelski, ma się zapłacone mieszkanie oraz otrzymuje się uposażenie w wysokości od 600 do 800 euro na osobę. I nie trzeba pracować. Pozdrawiam serdecznie.